Cześć, witajcie. Montażysta, przywitaj się z naszymi widzami.
Witajcie widzowie.
Wreszcie możemy usłyszeć naszego montażystę. A jest bardzo fajnym montażystą.
Wi- tak, to prawda, dziękuję.
Yy, Dzisiaj zrobimy ciasto zwane metrowcem. Będziemy potrzebować do tego osiem jajek, czterdzieści deka cukru, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, czterdzieści dekagramów mąki pszennej, dwie łyżki kakao, dwadzieścia łyżek oleju i dziesięć łyżek wody. Teraz ucieramy białka, ubijamy z cukrem. Białka. Dodajemy czterdzieści cukier, cukier waniliowy i dalej będziemy ubijać. Teraz do ubitych białek dodaję żółtka. Do ubitych jajek dodajemy po łyżce oleju i wody. I dajemy dwie łyżeczki proszku. Musimy to wymieszać razem. Do jajek dodajemy po łyżce mąki. Dzielimy na dwie części. Jak myślisz, montażysto, wystarczy nam?
Tak, tak, pewnie wystarczy.
Moim montażystą jest mój kochany wnuk. W jednej części ciasta dodajemy dwie łyżki kakao. W drugiej foremki, mam specjalną foremkę tak na metrowca, dodajemy, teraz dajemy ciasto z kakałem. To mamy w foremkach, jedno jest kakaowe, a jedno jest białe. Teraz go będziemy wkładać do piekarnika.
W piekarniku. Piekarnik nastawiamy na, na sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy, o, przepraszam. I czterdzieści minut. Troszkę za dużo. I git.
Krem do metrowca jest ugotowany. Teraz muszę poczekać, aż wystygnie. Dobry wieczór, kochani widzowie. Dzisiaj nagrywam sama, ponieważ mój mały montażysta jutro idzie do szkoły. Musiał się położyć spać, już się zaczyna rok szkolny. I jeżeli wyjdzie coś w nagraniu nie tak, to bardzo przepraszam, proszę o wybaczenie. Mam przygotowany krem z kostką masła. Teraz będę to ucierać. A tak wyglądają metrowce po upieczeniu. Trzeba je jeszcze pokroić, a jak będę kroić, to Państwu pokażę. Zapraszam Was do oglądania. Utarłam krem z masłem. Jest jego konsystencja taka. Tutaj mam pokrojone ciasto w takie kromki.
I teraz będę przekładać. Jedno ciasto ciemne, jedno ciasto jasne. Zaraz Państwu pokażę. Czy tutaj będzie widać, ale jest tak: ciasto jasne, krem, ciasto ciemne, krem, ciasto jasne, krem i ciasto ciemne. I tak robimy do końca. Tak wygląda nasze ciasto po przełożeniu. Wychodzą takie dwa długie placki, dlatego, dlatego to się nazywa metrowiec. Teraz pozostaje ich jeszcze ozdobić z wierzchu. Metrowiec jest gotowy, teraz go trzeba włożyć do lodówki, żeby stężał. Wygląda moje ciasto po ukrojeniu. Musimy go kroić na ukos i później wychodzi właśnie taki kolor żółto-brązowy.
Smacznego i widzimy się w kolejnych filmach.
Bardzo Państwu dziękuję za oglądanie mojego kanału, za subskrypcję i zapraszam do dalszego oglądania.